Pan Szefer spodziewa się zostać farmerem nowozelandzkim. Była to niedziela. Nowy Plymouth szanował Dzień Boży wywieszeniem bander na żerdziach tkwiących przed każdym znakomitszym budynkiem. Setki chorągiewek powiewały na masztach floty w zatoce. W mieście zamknięto drzwi od kramów i otworzono podwoje kościelne. Z wyjątkiem chwil, kiedy parami cicho i poważnie snuł się po chodnikach rój czarno odziany, idący lub wracający z kościoła, grobowe milczenie panowało na ulicach i nawet w obozie. Może tu i ówdzie za spuszczoną firanką lub kotarą namiotu jakiś uparty grzesznik śmiał się, pił ukradkiem, lekką czytał książkę lub grał w karty, lecz tego nie mogło dojrzeć oko turysty albo sąsiada. Nikt się nie mógł zgorszyć przykładem takiego gwałciciela świętości sabatu. Lubię ten spoczynek miast rzetelnie purytańskich, tak różny od ciszy Londynu, w którym tłumy trzymane w karbach pałką policjanta czekają w długich szeregach na otwarcie szynków, podczas gdy inne pasma suną do kościołów. W koloniach nie ma tego. Tam każdy ubiera się w niedzielę czysto, zachowuje przyzwoicie, przynajmniej dla oka bliźnich, i bez dozoru policjanta czci Dzień Święty. Dla mnie cisza ówczesnej niedzieli szczególnie była miłą, gdyż nazajutrz miano wysłać nasz oddział do kierowania drogi, na której poległ niedawno z rąk zasadzki maorskiej pluton pionierski, zostawiony tam przez armię Camerona. Na eskortę dodano nam hufiec zaciężnych Maorów, wybrany z obozu wyspiarzy przyjaznych Anglikom i za tę przyjaźń wypędzonych ze swoich wiosek przez powstańców. Oni dostarczali harcowników dla głównej armii, używano ich także jako eskorty dla konwojów wojskowych lub oddziałów pracujących przy drogach, albowiem umieli lepiej od naszych ludzi zgadywać zasadzkę i unikać takowej. Późno po południu przybyła nasza eskorta do obozu milicji, czyniąc to wbrew niedzielnym zwyczajom ze względu na konieczną potrzebę wymarszu o świcie. Wojownicy po części półnadzy i pomalowani na wojnę rozłożyli ognie blisko naszych. Między nimi ujrzałem osobę ubraną pół po maorsku, pół po europejsku, w kapeluszu oficera białej milicji. Pobiegłem do niego z rozwartymi ramionami. Uścisnęliśmy się serdecznie, jak gdyby nie zachodziła między nami rasowa różnica. Więc i ciebie przerobili z marynarza na żołnierza, pytał Sunray, mój oklęcki wybawca. Jestem tylko pionierem i to wbrew mej woli. Cóż tobie wcisnęło ten kapelusz i wiedzie cię przeciw własnym braciom?
Nasze pokolenie zawsze sprzyjało pakechom. Są i inne przyczyny, lecz o tem nie warto wspominać. Pomówimy jednak obszernie w kantynie, przy szklance. Chodź. Jak to? W niedzielę nic nam nie sprzedadzą. Stary Williams usłuży znajomym w świątek i piątek. Dziś nawet u niego w karty grają. W obozie żadne prawo nie zakazuje zabaw niedzielnych, choć ze zwyczaju każdy albo śpi, albo ukradkiem się bawi. Co mi to też za niedziela, gdy maszerować musiałem. Wolno mi i napić się, jeżeli było mi wolno pracować. Wspomniałeś o starym Williamsie. Czy go znasz dobrze? Zapytałem, gdyż dziwne domysły zaczęły mi krążyć po głowie. Znam od wielu lat. Ach, zbyt dobrze. Co go tu sprowadziło? Co i innych sprowadziło. Futor mu spalono i dano kilka dni do ujścia z życiem i trzodą. A teraz jest tu, trzyma kantynę i sprzedaje dużo napojów. Pakechy lubią kantynę Williamsa. Tu ruchem ręki przeciął wątek swoich myśli i słowa swoje. W drodze studiowałem starannie mego towarzysza. Chud, zamaszysty, postać niezbyt słuszna, lecz olbrzymia w barkach, muskuły jak stal, przebijające się spod lekkiej odzieży, rysy szlachetne, choć typowo malajskie. Twarz dumna, a oko hardością i szczerością tchnące. Słowem, wszystko godne potomka długiej linii szefów, naczelnika mężnego, a spokojnego pokolenia i młodzieńca, co skończył wyższą szkołę kolonialną, więc dorównywał oświatą białym sąsiadom. W układzie jego i mowie nie mogłem nic dostrzec, co by ubliżało europejskiemu dżentelmenowi. Mówił nawet z pewną elegancją i pomimo kolosalnej budowy barków i piersi ruchy jego mniej były rubaszne od moich. Typy podobne zdarzają się czasem pomiędzy maorskimi szefami, jak się przekonano kilkakrotnie na dworze monarchów angielskich. Goście maorscy obleczeni w togi swego plemienia zachowywali się tam poważniej i zgrabniej niż niejeden fircyk wyfraczony i wypudrowany. Kantyna Williamsa, o której raz wspomniałem, cieszyła się nie najlepszą reputacją, albowiem grano w niej ciągle i o znaczne sumy. Uczęszczała do niej złota młodzież mieściny, bawiąca się w żołnierza i nie umiejąca znaleźć innego zajęcia do zabicia czasu, prócz gry w kości, karty albo krykieta. Grono to składało się z kupczyków, oficerów marynarki, urzędników i ogólnie ochotników z pieniędzmi. Uchyliwszy kotary zasłaniającą drzwi kantyny, ujrzeliśmy kilku oficerów miotających kości. Grali zapamiętale, sądząc ze sporej kupki złota zgarniętej przed jednym człowiekiem w tej grupie, noszącym odzież szeregowca, snać z własnej kieszeni, kupioną, albowiem zrobioną z delikatnego sukna. Kaganiec zawieszony nad stołem za pomocą łańcucha przymocowanego do krokwi podtrzymującej dach namiotów oświetlał graczy. Kapryśne promienie igrały ponad piramidą kruszcu i oblewały światłem twarz, biust i rękę pięknej córki gospodarza, dolewającej z maorskiego dzbana do kielichów graczy.
Los gry ją widocznie interesował. Ręka jej prawa zawisła w powietrzu, a złote krople kapały z dzbana obok szklanek i płynęły po stole strugą odzwierciedlającą kaganiec. Szeregowiec, mój kolega podróży, mieszał kości w kubku. Wnet je miał cisnąć. Zapewne szło o spory zakład, sądząc z ogólnego zajęcia nad ruchami jego dłoni. Inni gracze wlepiali oczy w kubek z kośćmi i oddech tamowali. On widocznie mniej od nich dbał o wynik rzutu, gdyż lewą ręką ściskał pod stołem wolną dłoń dziewczyny. Wreszcie kości padły. Inni gracze parsknęli hucznym śmiechem, inni wołali "Got 'em" i "Bad luck to you", złe szczęście tobie. Niemiec dogarnął kilka sztuk złota do swej piramidki i schował całą zdobycz do kieszeni, po czym bez ceremonii objął kibić rozkosznej dziewczyny i z entuzjazmem szczęśliwego gracza uścisnął ją, żądając nawet pocałunku w nagrodę za powodzenie swoje i śmiałość w zakładzie. W tej chwili spojrzałem przypadkiem na maorskiego szefa. On mechanicznie sięgał do pasa, jakby ukrytej broni szukając. Wziąłem go za rękę i odprowadziłem o kilka kroków od namiotu. Gdzie mnie prowadzisz? Zapytał wreszcie, nie chcąc iść dalej. Odprowadzam z namiotu, gdyż nie chcę, żebyś głupstwo popełnił. Skąd wiesz, że zamierzałem je popełnić? Domyśliłem się. Czy nie nazywasz się po maorsku Teti? Czy Teti i Sunray nie znaczą jedno i toż samo? Kto ci to powiedział? Nie pytaj, ale odpowiadaj. Czy nie jesteś owym Teti, którego ta oto, pokazałem na namiot, dziewczyna przez kilka lat łudziła, póki z własnego kaprysu albo woli ojca nie zakazała mu trapić ją swoją miłością? Osłupiał. Skąd wiesz te rzeczy? Znów pytał. Od niej, od Tikery, od Jenny Williams. Nazywaj ją jak chcesz. Czy byłeś z nią w stosunkach tak zażyłych? Co spowodowało ją, która zapiera się przed ludźmi, okłamuje własne sumienie, aby złamać dane mi przyrzeczenie, żeby zwierzyć się tobie z rzeczy tylko nam samym wiadomej? Nie jestem jej obcy. Poznałem ją w kadżandze narodu jej matki i tu już z nią mówiłem. Wszystko mi wyznała o waszej przeszłości. Dziwi mnie tylko, że nie wspomniała o angielskim twoim imieniu. Imię. Imię to przybrałem na morzu, naśladując zwyczaj przyjęty ogólnie przez maorskich żeglarzy. Niedawno dopiero je usłyszała, ale nie mówisz mi, w jaki sposób uzyskałeś jej zaufanie.
Opowiedziałem mu w krótkości historię mej niewoli i ucieczki i udział panny Williams w wydobyciu mnie ze szponów zawistnego, półcywilizowanego nauczyciela, opuszczając, equam servare mentem, niektóre szczegóły. Przyznałem się jednak, że mistyfikowałem ją czas jakiś przyrzeczeniem małżeństwa. Dobrze jej tak, dobrze, mruczał Teti, widocznie rad z nauczki udzielonej przez jednego białego jego kapryśnej dręczycielce. Wątpię tylko, żeby wszyscy z nią tak postąpili. Ten tam na przykład, co ją bezwstydnie pieści wobec pijanej biesiady graczów, inaczej z nią się obejdzie. On ją porzuci także, lecz w inny sposób. Kto ci mówił, że ma nieuczciwe zamiary? Myślisz, że nie mam uszu i oczu i bystrości zwiedzionego kochanka? Od tygodnia śledzę ich, podsłuchuję jego przechwałki, gdy przy ogniu w gronie kolegów upojonych chełpił się pocałunkami najpiękniejszej nigerki na wyspie i opowiadał, że funty jej ojca mógłby dostać w każdej chwili. Maori ma krok cichy i ucho bystre. Obóz cały otwarty dla niego, pomimo pikiet i straży. Wszędzie umiałem wejść i wszystko słyszałem. Z tego, co słyszałeś, wyciągasz wnioski niepochlebne dla niego i źle wróżące dla niej. Nieprawda? Nie mogę inaczej sądzić, bo znam pakechów. Oni wszyscy niegodziwcy. Nie wiem, czy ty tworzysz nawet wyjątek. Pamiętam, jak ojciec jej mnie oszukiwał. Stary ten lis udawał, że nic nie miałby przeciw mnie, jeżeli córka sprzyja mi stale. Było to przed laty, gdy potrzebował opieki mojego ludu nad swoim bydłem. Działał on zupełnie wedle sposobu pakechów, co obiecankami nas bawią, niby pacholęta. Później, gdy mógł obejść się beze mnie, pogroził córce, że ją wypędzi do czarnej matki, jeżeli by się nie wyrzekła negra. Więc ja ustąpiłem i nie widziałem jej długo. Przybywszy tu, unikałem jej przez dni parę. Raz wypadło mi pójść do kantyny. Starzec był zajęty budową wiązania pod namiot i rozwieszaniem płótna. Ona za wozami bawiła się jak dziecię płoche z tym karłem pakechą. Nie moja to była sprawa, więc udałem, że nic nie widzę. W piątek spotkał mnie ojciec dumny i radosny. Jakby nic między nami nigdy nie zaszło, dłoń mi ściskał i prawił o widokach swojej córki. Jenny ma konkurenta, mówił, prawdziwego dżentelmena, mającego za morzem futory i domy. Udawałem obojętność, a nawet przyjąłem zaprosiny do jego gospody, żeby wypić za zdrowie zaręczonej pary i przypatrzyć się kochankowi. Jakże ci się podobał? Wcale mi się nie podobał. To dyniowa głowa.
Dyniowymi głowami, Pumpkinhead, nazwali australsko-angielscy koloniści teutońskich współpionierów ze względu na okrągłe ich rysy. Gdy zaś nawet Papuanie i Malaje już się nauczyli nienawidzieć skąpych i grabieżnych Niemców, wyraz Pumpkinhead usłyszymy w ustach ludzi źle mówiących po angielsku. Dzikie ludy rozróżniają z dziwną trafnością złe strony rozmaitych swoich ciemiężców, anglosasów, Francuzów, Niemców i Chińczyków. Wnet też uczą imionisk drzeźniących z cudzoziemców i każdą narodowość w inny sposób wyszydzają. Masz go na oku, gdyż nie podobał się tobie? Pytałem. Miałem go na oku, albowiem chociaż wzgardziła mną i zwiodła mnie, nie mogę zapomnieć, że niegdyś była dobrą i łaskawą. O, jakże szczęśliwy bywałem. Jak szybko mknąłem przez góry i tabułowane knieje, gdzie nawet chrześcijanin Maori nie śmie do dziś błądzić samotnie, lękając się duchów szefów, ojców moich goszczących tam wedle słów naszych pieśni. Mnie się zdawało, że te duchy przenosiły mnie lotem strzały, gdy do niej biegłem. Zbaczasz. Mów mi, co zauważyłeś, śledząc go. Co? Że to człowiek podły i samochwał, jak każdy prawie pakecha. Wczoraj rano całował ją i pił kosztem jej ojca, a wieczorem naśladował wobec kolegów ruchy, z jakimi słuchała jego przyrzeczeń. Inni żołnierze śmieli się z niej i z niego. On prawił, że trzody ojca zapłacą za jej niezgrabność i że stary wiecznie żyć nie będzie. Czy mówiłeś o tym staremu? I owszem. Cóż on na to? Słuchać mnie nie chciał, jemu w głowie się przewróciło. Więc daj im pokój i nie myśl o nich. Przysiągłem sobie dziś rano, że tak uczynię, ale nie mogę patrzeć, jak on ją zwodzi uściskami. Unikaj ich. Nie mogę jej unikać. Tyle, tyle lat ją ciągle widywałem. Później tyle lat ją nie widywałem, a ona taka piękna, piękniejsza od córek naszego narodu, od synów moich. Czyż cera malowideł we francuskim kościele w Auckland równa się jej? Nie mogę jej unikać. Biedny wodzu, mruczałem, nie znając lekarstwa na jego skargi. Tyle lat mi przyrzekała, tak ją czciłem. Rodzice córek mego sioła, szefowie wsi sąsiednich narzucali mi swoje dziewki. Ojciec błagał, żebym wziął żonę, bo z długiej linii szefów, sławnej od dnia, gdy trzynaście łodzi przywiozło nasz lud z Hawaii, kierował łodzią jedną z trzynastu, co nas przywiozła dawno do Teika a miał. Ja byłem ostatni. Na nic nie zważałem i biegałem do niej, choć czasem wypadało obchodzić strumienie ognia płynącego z paszczy Tongariro i znosić grad kamieni sypiących się z góry, a spadających jakby gniewne niebiosa we mnie godziły. A teraz wszystko tu muszę zapomnieć. O, to okropne.
Nie wypada wielkiemu szefowi okazywać drażliwości dziecka. Co by lud twój powiedział, gdyby widział, że jęczysz nad stratą dziewczyny? Nie dbam o ich mowy. Ona niepodobna do innych dziewcząt, jasna, smukła, a krew biała w jej żyłach płynie. I nie tylko dla mnie stracona, lecz i dla siebie. Wódz przerwał skargi i, rzecz niesłychana u Maora, przykładał rozpaczliwie rękę do czoła. Po chwili dodał z nieporadnością dziecka: czy nie znasz rady dla mnie? Niestety, nie znam. Oprócz żebyś opuścił obóz, zajął się wojną, czemkolwiek. Bylebyś od niej był daleko. I ją tu zostawił bez opieki? Nie radziłbyś tak, gdybyś znał nasze kobiety. Ileż razy mogłem jednym słowem złamać ją tak. Tu stopą potrącił i obalił pieniek paproci. I zapewnić ją sobie na wieki, a nie uczyniłem tego, bom czcił blade lice i nie mógł z nią postąpić, jak wojownicy postępują z dziewkami w naszej kadżandze. Czciłem ją. I myślałem, że wezmę tę córkę białego ojca do chaty mojej, w której urodziło się tylu mężnych wodzów. Niemała byłaby stąd dla mnie sława, że pierwszy z rodu sprowadziłem żonę z domu bladego człowieka. Z niechcenia wyspowiadał mi szef maorski tajemnicę swojej ambicji i rozpaczy. I on chorował na ogólną w niższej rasie żądzę posunięcia się o szczebel w hierarchii rasowej. Jej ambicja polegała na żądzy wejścia do domu Europejczyka krwi czystej, jego na znalezieniu żony jaśniejszej cerą od siebie, choćby krwi mieszanej. Ta pobudka zapewne zrodziła w nim myśl ścigania jej swoją miłością. Ona, może bardziej niż miłość, pędziła go do owych schadzek w cieniu jodeł szumiących owianych dymem Tangariro. Z czasem zapewne i miłość się zrodziła, lecz miłość była owocem zroków, nie zaś zroki owocem miłości. Dziwne też były schadzki zapewne tych dwojga dzieci przyrody. On opolerowany po europejsku, lecz z natury namiętny, ona o krwi mniej gorącej, lecz nieogładzona, ani uczona przez misjonarzy, od dziecka pojona przez matkę niewolnicę, niekraszonymi powieściami o miłostkach z białym panem. W istocie była to para wyjątkowa. Panowanie nad sobą niemało sprawiło im katuszy, więc nie śmiałem teraz ganić kochanka, iż żałował, że nie korzystał z jej miłości, póki posiadał takową. Nie siliłem się też na ogólniki, żeby pocieszyć szefa. Przypomniałem mu tylko, że jutro musi wyruszyć w pole I zapewniłem, że koniec końcem lepiej i dla niego, i dla niej, aby spotykali się jak najrzadziej. Zostaw ją z nim, dodałem. Nigdy nie ruszyłbym stąd, zawołał Teti, gdybym nie wiedział, że i on iść musi. Jego kompania odchodzi jutro w inną stronę. Wiem o tym z pewnością. Na długo? Na kilka dni. Pewno przed nią wrócimy, a po powrocie będę mógł znów czuwać nad nią. Nie mam nic przeciwko ich małżeństwu, ale nie pozwolę, aby bawił się jej nieoględnością. Rozmowę naszą przerwali żołnierze i oficerowie milicji wychodzący z kantyny. Chociaż chmury pędziły po niebie gęstymi, symetrycznymi kłębami, dość było światła, żeby dostrzec ich twarze ogniste i oczy lśniące trunkiem. Promień kagańca wymykający się z namiotu tlił się na ich epoletach i broni, oświecając także parę żegnającą się czule za ich plecami. Trzymając Teti za rękę, czułem niecierpliwe drżenie, lecz powstrzymywałem go od przerwania tych życzeń dobrej nocy. Gruchania zakochanych ukończyły się, gdy pijani oficerowie zaczęli chichotać, a ojciec zawołał spoza szynkwasu, że potrzebuje pomocy córki do uprzątnięcia stołów. Wesoła grupa szulerów wysypała się ku nam. Kroki ich były chwiejne. Jeden mnie potrącił, drugi Maora. Zanim obejrzeć się zdołałem, począł się swar między oficerem, pakechą i szefem. Anglicy stanęli oczywiście po stronie kolegi. Moje pojednawcze usługi odtrącił jeden z oficerów krótkiem „idź do diabła, trzasko”, co przymawiało memu ciesielskiemu obecnemu zawodowi. Wołałem więc do wodza, żeby nie narażał się na kłótnie z uzbrojonymi i nietrzeźwymi ludźmi. Inny głos z piersi człowieka stojącego na uboczu także odezwał się z radą. „Każcie wziąć pod areszt tego psa maorskiego”, wołał szefer z brutalnością człowieka, który zawsze staje po stronie silniejszej lub liczniejszej. „Psa!” ryknął rywal i otrząsając się nad ludzkim wysileniem od napastników angielskich, lotem bomby spadł na nieszczęśliwego doradcę i potrząsnął nim jak kot myszą. Żaden z Anglików, choć każdy był zbrojny, nie dobył dotąd pałasza. Maori też tylko pięściami odpłacał ich razy. U tych ludzi nigdy się nie rodzi myśl używania stali lub kuli w prostej zwadzie. Cios pięścią ani nie hańbi tam, ani bywa inaczej odpłacany jak podobnym ciosem. Gdyby nie trunek, żaden z obecnych nie byłby się wmieszał do bójki między napastnikiem i szefem. Przeciwnie, byliby dla własnej zabawy otoczyli i drażnili walczących do upartego pojedynku na pięści, jak przystało na kolonialnych dżentelmenów. Pomimo że byli pijani, zawołali teraz „Shame! Shame!” Wstyd, wstyd. Gdy coś błysnęło w zmroku na kształt klingi noża.
Ha! Chcesz kłuć, podła, krągła głowo? Wył Maori, wydzierając nóż Karolowi, przy czym omal nie złamał ręki zdradzieckiej, sądząc z trzeszczenia jej stawów i jęku Niemca. Wnet po jęku gwizdnął nóż ponad naszymi głowami i zamigotawszy kilkakrotnie wysoko w powietrzu, zaszeleściał w paprociach. Wnet rozległy się głuche razy przekleństwa, krzyk niewieści, wreszcie dwa ciała runęły na ziemię. Na nie rzuciło się trzecie, olbrzymie ciało. Karol znalazł sprzymierzeńca. Ciemność nie dozwalała dojrzeć twarzy dziewczyny, lecz biała jej postać chyliła się nad upadłymi, a ramiona silne chroniły głowę Europejczyka od ciosów potężnego Malaja. Obrona na czas przyszła, bo jeden cios taki mógł wołu ubić, gdyby w czułe miejsce ugodził. Szczęki pałaszów oficerskich, wołania starca o patrol, klątwy i błagania kobiece, jęki zbitego i złorzeczenia wodza mieszały się w chaos bezładny. Nie wiem skąd przybiegły gromadki żołnierzy przy pałaszach oraz i Malajów uzbrojonych. Kto wie, do czego by było przyszło, albowiem biali chcieli aresztować naczelnika. Malaje zaś bronili go. Nad wszystkie wrzaski zagórował wreszcie krzepki, dobrze znany głos Tępskiego. Nawet Maory oniemieli na komendę Bladego Orła, jak go nazywali powszechnie. Tępski zrozumiał, że cała bójka poczęła się z dysputy pomiędzy pijanym Europejczykiem i gniewnym szefem. Snać chodziło mu o ułagodzenie naczelnika swoich harcowników, albowiem mniej go gromił niż swoich żołnierzy. Posłałbym was wszystkich pod areszt, gdybym was nie potrzebował w polu. Jeżeli wam wybaczam to wykroczenie przeciw powadze niedzieli i dyscypliny obozowej, i on już dostatecznie zangliczał, żeby niedzielę przed karnością wymienić, czynię to w nadziei, że przy pierwszej okazji okupicie tę scenę czynami godnymi dżentelmenów. A teraz każdy ruszy do swej kwatery. Patrole odprowadziły Malajów i białych w rozmaite strony. I ja chciałem iść z nimi, lecz wódz poznał mnie i kazał mi zostać. Został też i Karol, zagłuszony obejściem się napastnika i pielęgnowany w namiocie przez chirurga i kobietę. Od czasu zjawienia się dowódcy ani ja, ani Teti nie uważaliśmy, co się z nim stało. Skoro ostatniego kłótnika uprowadzono sprzed kantyny, zawołał mnie Tępski do namiotu i zapytał: byłeś przy początku tej kłótni? Byłem, generale. Trzeźwy? Zawsze bywam trzeźwy. Opowiedz, o co chodziło. Spełniłem życzenie, opisując przyczynę zwady.
To nie wystarcza, mówił major. Słyszałem więcej z ust tego samego człowieka, któremu Malaj omal czaszki nie stłukł na miazgę. Przypadkowo interesuje się cokolwiek losem pana Szefera, znając jego europejskie stosunki. Sam mi powiadał, że skutkiem intrygi mało znaczącej, zwykłem w tym kraju, ma nieprzyjaciela w dowódcy harcowników. Wczoraj już zaszła między nimi scena, którą tylko wtrącenie się innych Europejczyków przerwało. O tej nic mi nie mówiono. Czy znasz przyczynę ich nieprzyjaźni? W krótkości i cicho, żeby inne osoby w namiocie nas nie słyszały, opowiedziałem, co wiedziałem o miłostkach Teti z Tikerą, odprawie Malaja, mojej znajomości z nią i jej stosunku z Karolem. Powiedziałem mu także, że przy znanej gwałtowności szefa prędzej lub później kark pana Szefera odpowie za jego romantyczne usposobienie. Gdybym wiedział, że choć na serio kocha tę dziewczynę... Major poruszył ręką jakby ze zdziwienia nad naiwnością mej uwagi i odrzekł: wszelkie te intrygi nic a nic mnie nie obchodzą. Nie mogę jednak pozwolić, żeby nowe coraz burdy działy się w obozie z powodu markietanki. Markietanki? Nic innego, czy ojciec ma tylko baryłkę wódki, czy cenę tysiąca baryłek. On kantynę trzyma, ona jest markietanką, a jako taka niejednej waśni będzie przyczyną. Raz o nią biją się żołnierze, to znów przychodzi prawie do krwi rozlewu pomiędzy milicją a harcownikami. Bez pomocy Sanreja nie możemy się obyć i nie wolno nam go drażnić. Musimy go odsunąć z obozu, aby zapomniał o swoim zmartwieniu. A jego rywala? Nim chirurg będzie się czas jakiś opiekował, bo na tydzień wróżę mu bólu głowy po dzisiejszym traktamencie. Mógł łagodniej kopać, niż pięść maorska uderza. Jeżeli Teti się dowie, że rywal jego tu zostaje, gotów nie opuścić obozu. Otóż o to właśnie chodzi, żeby się o tym nie dowiedział. Zakazuję więc panu wspominać o tym. Czy rozumiesz? Rozumiem. Ufam, że spełnisz rozkaz. Skoro pan Szefer zdolny będzie do służby, zajmę go w polu, po części też dlatego, że pragnę ustrzec go od głupstw naturalnych ludziom w młodym wieku. Ze względu na przeszłą znajomość nie chcę patrzeć na jego marnowanie się z markietanką i nigerką. Niestety, czy przez niepamięć, czy skutkiem próśb Karola, Tempski nie dotrzymał obietnicy, jak się pokaże z toku mojego opowiadania. Wódz zapytał chirurga o stan Karola. Usłyszawszy, że mu nie grozi niebezpieczeństwo, wyszedł.
W namiocie został tylko ranny, a raczej ze skóry pół odarty i stękający mężczyzna, lekarz, dziewczyna i jej ojciec, nietrzeźwy. Ja stałem u drzwi, zabierając się do odejścia. Starzec dostrzegł mnie jednak. Patrzaj, patrzaj, wołał. Czy to nie nasz poganiacz wołów i przyjaciel, o którym mi Jenny opowiadała? Nie uciekaj. Choć wszystko inaczej się ułożyło, możemy po przyjacielsku wypić kieliszek araku. Chodź tu. W ręce twoje. Pijaczyna potrzebował koleżki wedle metody pijaków pijących w ręce przyjaciela, aby coraz nowe hausty usprawiedliwić. Trudno mu było odmówić przysługi, przystąpiłem więc do kantoru. Czyś ty nie tęgi chłop? Wołał pytająco, gdyż miał zwyczaj zaczynania pytaniem każdego ustępu swej mowy. Wszak dozorca, ten, co was pilnował przy żniwie, mówił mi, że za dwóch umiesz robić i snopy nosisz, kiedy inni legają na rżysku. Napij się raz jeszcze. Lubię dobrych robotników. Ja sam pracowałem niegdyś jak wół, mianowicie kiedym w górach złotych moje funty wykopał. Ja lubię dobrych robotników. Tyś dobry robotnik. Nie tak jak tamten. Tu palcem Karola pokazał. Z nim jednak rzecz inna, to dżentelmen, a podobno nawet nobleman, szlachcic europejski. Tak mówił podobno generał, który zna jego rodzinę. Nawet pocztmistrz mi opowiadał, że herbowe i pieniężne listy do niego przychodzą. Pan Williams nie poświęcał się oczywiście wyłącznie kantynie i kieliszkom, jeżeli miał czas na zebranie tych wiadomości o przyjacielu swojej córki. One zapewne wpłynęły stanowczo na polecenie, na mocy którego Jenny uwolniła mnie od wszelkich względem siebie zobowiązań. Pogawędziwszy z nim chwilkę, pożegnałem go i resztę towarzystwa zajętego jeszcze opatrywaniem chorego. Szedłem niepewnym krokiem, gdyż chmury zaciemniły horyzont. Tylko szum morza dolatujący na kształt brzęku milionów pszczół rojów był moim przewodnikiem. Moje skrzydło obozu leżało najdalej od zatoki, więc odchodziłem od gwaru fal w ciszy północnej prawiących sobie o brzegach i cudach, które spotkały swej podróży naokoło świata.